Tajemnicze trzęsienie ziemi, straszliwe potwory czy nieprzebrane skarby. Seria twórców sławnego Gothica. Panowie z Piranha Bytes zaserwowali nam kolejny świetny tytuł. Tak, proszę Państwa, jest to Risen, a z tej strony Meterian. Chciałbym Wam zaprezentować, mam nadzieję w dłuższym cyklu, grę Risen, ponieważ zabieram się za nią już od dłuższego czasu, a panów z Piranha Bytes podziwiam. Seria Gothic, niezapomniane wrażenia zarówno z jedynki, dwójki czy Nocy Kruka. Średnio ocenianej części trzeciej, jakże niedocenionej części czwartej. No dobrze, rozpocznijmy na nowo grę. Zobaczmy, co nas czeka. Triki znane z Gotików. O, filmik, posłuchajmy.
For longer than humanity remembers, the gods ruled. Humanity served as slaves, but life never remains in balance. Power passed to man, and man banished the gods from the world. But something was released. Something older than man has risen. Given their freedom, humanity must fight for survival. Some cling to safety, others fight. It is a time where a man's choices define him.
Co nas czeka? Zatopili nam statek. Nasza postać leży na plaży. Pełno ciał i śmieci.
No już na początku samouczek. Tak, weź wszystko.
They didn't make it.
Nam będzie wszystko potrzebne. O, jakaś pani.
She's still breathing. Are you okay?
Yeah. Yeah. But I think I drank half the water.
No się nie dziwię, po takich przeżyciach tam jakieś kurcze potwory, jakiś
Do you remember much about what happened?
There was that strange man from the Inquisition.
mag czy mnich.
And the storm.
Statek nam rozwaliło. Jesteśmy na plaży.
He sailed us straight into it. And then
Deszcz pada, nie wiadomo w ogóle na jakiej wyspie prawdopodobnie.
the ship must have capsized and we got washed ashore.
Looks like the poor devils over there weren't as lucky as us.
No nie mieli tyle szczęścia.
Any idea where we are?
Podejrzewam, że jesteśmy wybrańcem.
We should take a look around.
Oczywiście, rozejrzyjmy się.
Agreed. Perhaps we can find some shelter nearby. This place gives me the creeps. And not just because we're surrounded by dead bodies. We're going to need a weapon. Do you think you could have a look around? See if the tide washed up something we can use? A club, a branch. Anything is better than nothing, right? I'll stay here and keep an eye out for other survivors.
Zamiast pałki i kija lepszy by był jakiś miecz, ale zobaczmy. Bo za dużo to się nie ostało po tym sztormie. O, złota moneta. Golda nigdy za wiele. Skrzynki. Można wejść do wody. Omułek. Rum. Szukamy, szukamy. Coś przydatnego. Złota moneta. W ogóle tak jak w Gothica. Broń. Nie mamy żadnej broni. Tam już widzę jakiś przeciwnik, ale my broni nie mamy. Grog. O tak, napój prawdziwego pirata. Znaczy trunek prawdziwego pirata. Maczuga. O, proszę. Od razu się wyposażamy. No, tak jak laga w Gothicu dwójce. Zobaczmy, jak to w ogóle można wyjść. Ach, jedyneczka. Parowanie ciosów. Co to za papuga? Struś. A kysz. A kysz, zostaw tego gościa. Idź wcinaj coś do puszczy. Kysz. Pierwszy dość. Może niezbyt efektownie, ale jedziemy z koksem dalej. Zwłoki. Dobrze, mamy kij. Mamy jakiś gold. Jakiś omułek. Co to jest ten omułek? Jakaś muszelka. Perełka. Bajer. A małża można otworzyć? Nie można. Wida z nędzą. Dobra, idziemy do pani Sary. Co pani Sara nam powie? No coś tutaj jeszcze coś wyrzuciło może? O, kolejny omułek.
Niestety pusto. Dobra. Ale głośno. Jeszcze sztorm jest.
I'm ready.
Jestem gotowy.
Shall we go?
No time like the present. There must be a path somewhere that leads inland. Let's look for one. Careful. I thought I saw something move in the trees. Get ready. Draw your weapon.
Spoko. Ja będę tankował. Już tu mamy jeszcze po bokach? Jakiś... Aha. Coś do regeneracji HP. Kolejny wredny ptak. Wynocha stąd. Dosyć mocno obrywa jak na taką maczugę czy kij. Łódka. Podejrzewam, że istnieje ten sam patent, co w Gothicu się pojawił kiedyś odnośnie smażenia mięsa na patelni. To w ogóle fajna sprawa była. Dobra, co to jest? Żebyśmy się nie zgubili w tej puszczy. O, znowu. Roślinka. Kolejna roślinka. Kurczę, gdzie ja łażę? O, ty wredny ptaku. Idź stąd, a kysz. Cię pacnę lagą. Oczywiście początek. Całkowite bezsensowne klikanie w myszkę. Jakieś skille nam do tego przybędą. Piękny pierścień, ziele lecznicze. Ale ja bym chciał je zjeść. Się podleczmy. Trochę oberwaliśmy. Jakieś jabłko. I surowy śledzik. Czemu surowego śledzika nie mogę zjeść? No to jak w Holandii. Krzysiu Gonciarz śledziki wcinał ostatnio. O kurczę, co to za jeżozwierz? Idź stąd. Żądłoszczur. Jaka nazwa. Dobra.
It must have been attracted by the smell of the bodies.
Myślałem, że tam niedźwiedź stoi z boku. Jeny, jak się przestraszyłem.
At least we have some meat now. We need a fire or a stove. If I have to eat rat, I'm not eating it raw. And if we can find a pan, we can fry it. Fried meat will help restore our energy, even if it is just rat. We could really do with a few healing plants too. Perhaps there's some that grow around here. Keep a lookout.
No jasno, że będziemy się rozglądać. Tu każdy szczur. Aha. Wilk. Już jakaś strategia na niego. No to jeszcze głodny. No, to chyba blokować to tak średnio wilka można. Głodny wilk, jakiś kieł. No, miał pecha chłop. Przeżył, a go wilki zjadły. Czy coś mamy tutaj, żeby się uleczyć? Tak średniawo. No, jakieś zioła.
Exploring. Przede wszystkim exploring. Ale my tu już byliśmy. Dobra, pani Sara, śmigamy do przodu. Wtedy w tej chwili już jesteśmy w biegu. Przyspieszyć się bardziej nie da. Nasz bezimienny. No, ciekawe. Bezimienny będziemy przez całą grę bezimienny. Dobra, pozbieramy roślinki.
Do you see those torches? There must be people nearby. Do you think we should head for where the torches are?
No nie wątpię. Musiał je zapalić w końcu. Dobra, roślina many. No tak średnio. Manę mamy. Coś mi zostało. O! Kolejny wilk. Możemy się czymś podleczyć. To jedziemy z koksem. O! Jakiegoś krytyka chyba wyłapał. Złota moneta. Mikstura fiolka. Do miksów. Nikt nas nie pojedzie niczym. O, znowu żądłoszczur. Chodź tu, chodź tu, brzydalu. Jest jakiś domek. Są pochodnie, więc ktoś musi tutaj urzędować w chałupce, zwłaszcza że się pali ognisko.
Look, it's a house. Looks abandoned. I wonder what happened here.
Something must have driven the occupants away.
No nie wiem, czy on do końca jest opuszczony, skoro się pali ognisko przed domem.
Whatever it was, it's certainly not warming me to this place.
Let's take a look around. We might find something useful.
You have a look inside and I'll keep a watch out here. I'll call if any more of those rats turn up.
To exploring, może znajdziemy coś ciekawego. O, mięso.
I'll need a frying pan.
Patelnia, spoko. No to może w domku znajdziemy patelnię. Chleb.
Now, who could teach me to pick locks?
Spoko, bierzemy. No, otwierać zamków to raczej nie umiemy jeszcze. Co to leży? Grog. Oj, coś mi się wydaje, że to jest domek jakiegoś pirata. Miotła. Spoko, bierzemy miotłę. Beczka z wodą. Odnowi nam hapsa? O kurde, jeden łyk wody. Dobra, jeszcze jeden łyk i mamy full hapa.
Tam się raczej nie będę... No chociaż może uda mi się tego wilka ubić, ale sobie najpierw... Możemy zasejwować to? Zapisz, tak. Zapisujemy. Jakieś tam zwykłe. Pierwszy przeciwnik spoza głównej linii. Głodny wilk. O! O, jaki bajer. Nowy poziom. Dobrze, wilk. Weźmiemy, tu widziałem jakieś roślinki. Już jest roślinka. Ale ten kufer. Widziałem, że znalazłem wytrychy jakieś. Czy kluczyk? O, jak ładnie. Miksy, patelnia. Idziemy eksperymentować z gotowaniem. Gdzie tu? Tędy wyjdziemy. Nie, z drugiej strony. Wszystko.
Looks good.
<laughs> No tak, no smażone na pewno lepiej wygląda niż surowe. Podejrzewam, że więcej punktów też hapsa dostaniemy po zjedzeniu takiego smacznego mięsiwa.
That smells good.
O, rybkę też jakiegoś śledzika. Smażonego śledzika. Bardzo chętnie.
Looks good.
Podzielimy się z panią Sarą tutaj.
Doesn't look like there's been anyone in this house for a while. All I found was a locked chest.
Unless you have the key or a talent for picking locks, it's going to stay locked.
I've opened the chest.
Tak, otworzyłem skrzynię, jestem
Find anything useful?
Just a frying pan.
koksem. Mistrzem włamywactwa.
Everything else is junk.
Oh well, at least you can fry up that meat. I could do with a little fried meat right now. You're probably starving too, and we can pretend it's venison.
No jasne, że ci dam kawałek. Chodź tu. Wcinaj mięsko.
Here's your fried meat.
At least if you don't think about where it came from. Hey, that's not bad.
Super!
We should head further inland.
You go on. I really need to rest.
No tak, no taka miejscówka jest słaba, bo może naleźć trochę jakichś wilków głodnych, a tu nie masz nawet dobrze drzwi w tej chałupie.
That storm took it out of me. I feel exhausted. I'm going to stay here for a while.
Dobrze, wrócę po ciebie, gdy rozejrzę się po tym miejscu.
Okay. I'll come back and get you when I know a bit more about this place.
Spoko.
Don't worry about me. Be careful out there.
Jak zwykle. Chłop do przodu, a baba będzie sobie odpoczywać.
I saw a path to the north. Looked like it led further inland.
Hihihi.
Maybe there's a village or something up there.
Rozdział pierwszy. Spoko, zakazana wyspa.
Dobrze, może w tym momencie zakończymy pierwsze spotkanie z grą Risen, raczej projektowane przez Piranha Bytes. Mam nadzieję, że chociaż na wstępie udało mi się zainteresować. No, gra się zaczyna dość smutno. Rozbija nam się statek, lądujemy na wyspie nieznanego pochodzenia. Oczywiście wszystko nas atakuje dookoła. Smażymy sobie mięsko, poznajemy panią Sarę. Częstujemy ją mięskiem, a co dalej przyniesie nam nieznana wyspa? Zobaczycie w następnym odcinku. Jeżeli podoba Wam się rozpoczęty ten cykl Risena, zapraszam do łapkowania i subskrybowania mojego kanału. Na pewno będą dosyć regularnie się ukazywać te epizody. Dobra, z tej strony Meterian, trzymajcie się wszyscy ciepło, pozdrawiam, heja!